Joel!
Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z ciekawostek z The Last of Us Part dwa, więc przechodzimy od razu do easter eggów.
Mordę! O, <laughs> kurwa, to jebany dinozaur!
Dzisiejszy odcinek zaczniemy od ciekawostek związanych z filmami Jurassic World, ponieważ Joel tutaj wielokrotnie wspomina o tych filmach, więc no, pokażę wam parę interakcji.
Rany, ale masz pony.
Ten tutaj e, to Velociraptor.
Właściwie to de... Deinonychus.
E, tak czy siak Velociraptor. Tak. Przynajmniej tak je nazywali w takim jednym filmie.
Hmm. Kompsognat. Uff, groźna nazwa jak na takie wypierdki.
Ta, oblazłyby cię.
To też widziałeś w filmie?
W sumie tak, ale w innym. Zrobili też sequel. Kiepski był.
Brachiozaury jadły dwieście siedemdziesiąt kilo roślin dziennie. O, już widzę te kupy!
Była taka scena, w której nawet to powiedzieli. To się nazywa kupa gówna. <laughs>
<laughs> Co to za film i kiedy go obejrzymy?
Wiesz co? Kiedy wrócimy do Jackson, zrobimy maraton.
Velociraptor. Joel, to ten, o którym mówiłeś. Velociraptor.
Ale mały. Nie należy ufać filmom.
Możliwe, że jest więcej tych easter eggów, ale no, to na pewno są easter, easter eggi, a czy jest tego więcej? Możliwe, że tak, bo jesteśmy przecież w Muzeum Dinozaurów, ale tylko tyle.
Proszę, proszę.
Przynajmniej ja widzę i udało się znaleźć, możliwe, że coś pominąłem. W pokoju Ellie, o tutaj, możemy znaleźć zabawkę Sama, czyli takiego dzieciaka z pierwszej części The Last of Us, który chciał wziąć tą zabawkę. Ellie dla niego wzięła, ale jak dobrze pamiętamy, przemienił się. No i później Ellie nosiła tą zabawkę w plecaku, więc no, zabawka znajduje się w pokoju Ellie. W grze możemy znaleźć także stół z taką grą, która nawiązuje do Warhammera. I jest to w kampanii Abby. W grze także możemy znaleźć książkę, która też była w jedynce i też ją Ellie nosiła w swoim plecaku. Dodatkowo ta książka nawiązuje do Cormaca McCarthy'ego, patrząc na autora. A na sam koniec zostawiam dla was ciekawostkę, dosyć prostą, mianowicie książkę zatytułowaną City of Thieves.
Abi! Hej, hej, hej. Spokojnie. Wszystko gra?
Tak, ale...
A więc to na tyle z tego filmu.
Hej, dzięki, że wczoraj zwolniłaś mnie.
Jeśli wam się on spodobał, możecie dać łapkę w górę.
Luz. Kto to był tym razem?
No i widzimy się w kolejnym filmie.
Kuchareczka?
Nie, pogodynka.
Także no, elo i cześć.
Zeszła z góry.
A.